Są nieodłącznym atrybutem beskidzkich hal i beskidzkiego krajobrazu, a zawdzięczamy to wszystko tym, którzy kultywują tradycje pasterskie. Gościmy w Soblówce, gdzie trwa zwyk bacowski. Panie wójcie, miło nam dzisiaj gościć w osadzie pasterskiej, gdzie trwa prawdziwy pokaz tradycji.
Prawdziwy pokaz tradycji, prawdziwe święto tradycji, nie tylko tej naszej zamkniętej w rejonie Cichej, czyli miejscowości Soblówka, ale bardzo, bardzo szeroko rozumianej tradycji międzynarodowej, bo jak słyszycie Państwo, to śpiewają teraz zespoły nasze, ale za chwilę wasze ucho wpadnie zupełnie inny ton i będą to już Słowacy śpiewać. To jest nasze wspólne święto górali, gdzie nie istnieje granica w sensie państwowym między nimi i nami jakimiś, bo to jest ten sam taki duch wolności polskich górali, który tak samo noszą w sobie Słowacy, więc to jest wszystko ponadnarodowe.
W szałasie bacy trwa ciężka praca. Proszę powiedzieć pokrótce, co pan tutaj wykonuje?
Teraz ozmiesam, bo potem ona i sklagało, no i będzie bunt teraz. Trzeba go teraz do kupy złożyć, tak, no i potem do saty się go daje i no i musi ocieknąć tak choć z pół godziny do godziny.
I będzie ser.
I będzie ser.
Owieczki pobłogosławione, poświęcone, to co, czas na liczenie?
No już policone są, ze wiemy kielu gospodarzom potem trzeba oddać, bo po świętym Michale trzeba się rozliczyć z gospodarzami.
Jak liczne jest to stado?
No tak, do 500.
Pani poseł, piękna uroczystość w Soblówce, a my bardzo cieszymy się, że tradycje wypasu owiec są kultywowane i podtrzymywane.
Bardzo się cieszę właśnie, że są kultywowane tradycje wypasu owiec i dbają o to, pielęgnują tą tradycję. I co roku spotykamy się na zwyku właśnie w Soblówce. Wypędzanie owiec na halę. Praca baców na pewno bardzo ciężka i juhasów.
W pana rękach ważny rekwizyt związany z tym miejscem.
Oczywiście, bo to jest ważny gadżet. On powstał z okazji otwarcia tej właśnie osady pasterskiej 2 lata temu, kiedy wszemi wobec ogłosiliśmy, że tutaj na Polanie Sporkowej będzie to centrum takiego pasterstwa szeroko rozumianego. No i wyprodukowaliśmy właśnie taką ulepszoną palicę, bo to jest taka palica troszkę komercyjna nieco, bo na tę okoliczność została tak właśnie upiększona, bo ta tradycyjna palica góralska, typowo ona jest surowa, ona jest tak surowa jak ta ziemia, taka twarda jak ta nasza ziemia góralska. Ta jest już z tą właśnie łowiecką, przypominając, że mamy tutaj do czynienia z wielkim świętem pasterskim, właśnie z bacowskim zwykiem.
Ewa Jeremicz, BESKIDLIVE.